Witajcie kochani, w końcu przyszedł czas na posadzenie tych truskawek. Grządka już jest przygotowana. Dla przypomnienia dodam, że wyłożona jest podwójna warstwa kartonów pod spód. Przysypane jest to moją zwykłą ziemią, taką jaką, jaka normalnie, e, jaką normalnie mam na polu. Do tego dołożony jest kompost i na górę jest taka ziemia, która kompostowała się już bardzo, bardzo długo. Ja to teraz chcę przykryć agrowłókniną. Oczywiście ta grządka wcześniej była podlewana wielokrotnie jeszcze przed położeniem agrowłókniny. Podleję ją jeszcze raz. I zacznę robić otwory w agrowłókninie i sadzić truskawki. Przypomnę, że truskawki mam z odzysku. W sensie one były pozbierane z tego, z tej łąki. Może ja podejdę bliżej, to Wam pokażę, bo jeszcze te truskawki gdzieś rosną. Także uzbierałem tych truskawek dość, dość sporo. Nie są to wszystkie truskawki, które mi się zmieszczą na tej grządce. Z tego względu, że chciałem jeszcze dosadzić sobie truskawki ze sklepu, po prostu takie, które będą albo później owocowały, albo owocowały dwukrotnie. To poszukajmy jeszcze tych truskawek, które tutaj na pewno jeszcze gdzieś zostały. O, jest następna. Myślę, że jeszcze ich zostało tutaj dość sporo. I na pewno jak będę kosił trawę, to będę się tymi truskawkami częstował. No, chodzę teraz jak z lupą tutaj po łące i szukam truskawek. O, tu proszę, jaki wielki krzak. Przy odrobinie szczęścia mógłbym znaleźć nawet z kwiatkiem, tu następny. Także dużo jeszcze zostało. Proszę. Także dużo jeszcze zostało tych truskawek do, do odzyskania. Myślę, że ich wszystkich nie, nie odzyskam, chyba że znajdę jeszcze jakieś inne miejsce na truskawki, to, to może. Sam jestem ciekawy w ogóle, jak to, jak te truskawki się przyjmą i jakie będą miały owoce. Tak jak mówiłem wcześniej, te truskawki w tej łące no, sporo lat rosną, dwadzieścia jak nie więcej, więc zobaczymy, co się z nimi stanie, jak dostaną gleby takiej nawiezionej i nie będą zarośnięte trawą. Także zabieram się za robotę i zobaczcie, jak to wszystko wygląda.
Do zrobienia przyrządu do wypalania dziur potrzebuję puszkę, kij, wkręt i oczywiście palnik. Puszkę przykręcam do kija, już tu miałem dziurkę gdzieś przygotowaną. Puszkę będę podgrzewał palnikiem, a następnie wypalał otwory. Prosty przyrząd. Będę sadził w odstępach trzydzieści centymetrów na trzydzieści centymetrów. To sobie już zaznaczyłem takie punkty. I w tych punktach będę robił teraz otwory.
Otworki gotowe. Można pomalutku sadzić truskaweczki. Popatrzcie, z tą jedną truskawką będę miał trochę zabawy. Wykopałem cały taki łopatą w pośpiechu darń. To jest normalnie beton. Truskaweczka ładnie rośnie, bo widać kwiatuszki są. Ale teraz nie wiem, czym ja to odzyskam. Może spróbuję siekierką. Siekierkę zaniosłem łopatą.
No nawet idzie. Nie chcę jej tu uszkodzić. Proszę, w takim betonie nawet rosły. To też nie wiadomo, które korzenie są od truskawki, a które korzenie są od, od trawy. Dżdżowniczka ładnie pracuje. Myślę, że to już więcej nie będę skubał. Wsadzę taką.
Tak to wyszło po posadzeniu. Ja sobie te truskawki od razu podlałem. Popatrzcie, tu mamy ładne kwiatuszki. Na trzech bodajże truskaweczkach były kwiatki. O, tutaj jest ładny kwiatek. I tu jest ta trzecia truskawka, ta ostatnia. Wyciągnięta z tej strasznie twardej ziemi. I w każdych praktycznie truskawkach już widać, że niedługo będą kwiatki. Także tak to wygląda. Mam nadzieję, że niedługo będą owoce. Ja się z Wami żegnam z mojego ogródka i do zobaczenia następnym razem. Trzymajcie się.